Jeżeli więc przy tej budowaniu współpracy, poza tymi kompetencjami, będziecie Państwo też pokazywać sobie wzajemnie to, co macie jako, jako narzędzie, jako zasoby, jako możliwości, to myślę, że też ten, to budowanie działań w zakresie pracy socjalnej będzie o wiele skuteczniejsze, bo Państwo spokojnie w swojej pracy socjalnej, kiedy na przykład prowadzicie ją kontraktem. Ja zaznaczyłam w tym suplemencie, który Państwo dostaniecie, że jeśli Państwo prowadzicie rodzinę projektem lub kontraktem, to nie musicie dodatkowo uzupełniać czy opisywać działań pracy socjalnej, bo to są dwa dokumenty, które pokazują ścieżkę Waszych działań. Ale tak w projekcie, jak i w kontrakcie spokojnie można wpisać również to, co robią inni partnerzy. Nie tylko to, co robicie, robi, robi rodzina i, i państwo. Czy ta praca socjalna państwu zakończy się, państwa i rodziny zakończy się sukcesem, to oczywiście w dużej mierze zależy od państwa, ale w jakim zakresie? W zakresie procesu pomagania, w zakresie udzielania wsparcia, w zakresie dawania narzędzi, a nie w zakresie podejmowania decyzji. Pamiętajmy o tym, to rodzina podejmuje decyzję, zawsze ona. Państwo jesteście nie tymi, którzy popychają albo ciągną tą rodzinę. Państwo jako realizując pracę socjalną, jesteście tymi, którzy idą obok, a może krok za i staracie się trochę wyprostować te ścieżki, trochę, jeżeli jest pod górkę, pomóc, dać narzędzie, bo oczywistym jest, że gdyby rodzina sama potrafiła rozwiązać swój problem, to nie bylibyście Państwo potrzebni. Ona nie potrafi, ale też Państwo nie jesteście w stanie podjąć decyzji za nią.